Znajdujemy się w oddziale leczenia zaburzeń osobowości i nerwic Szpitala Klinicznego imienia doktora Józefa Babińskiego w Krakowie, jednym z niewielu oddziałów, które, o tej specyfice, które funkcjonują w Polsce. Oddział jest świeżo wyremontowany, pod koniec roku oddaliśmy do użytku. Wcześniej w tym budynku wyremontowaliśmy również oddziały psychogeriatryczne pierwszy i drugi oraz izba przyjęć. Wszystko po to, aby zapewnić komfort i bezpieczeństwo naszym pacjentom. Ten oddział jest szczególny, ponieważ pacjenci tutaj przebywają pół roku, dlatego też dostosowaliśmy infrastrukturę do pacjentów. Wyposażenie, szafy i szafki przyłóżkowe mają sprawiać wrażenie, że te warunki odbiegają od warunków stricte szpitalnych, a przypominają bardziej sanatoryjne. Szpital podjął trud i wyzwanie przebudowy dróg na terenie szpitala i od dwóch lat realizuje inwestycję, która związana jest właśnie z przebudową dróg i chodników, a także budową nowych miejsc postojowych. Inwestycja spektakularna, ponieważ jak na szpital dwadzieścia pięć milionów inwestycja drogowa to jest coś niebywałego. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie Zarządu Województwa Małopolskiego pod kierownictwem pana marszałka spółki, który rozumie potrzeby szpitala i wspiera w decyzjach dotyczących rozwoju w obszarze leczniczym, ale też infrastrukturalnym.
Znajdujemy się na terenie Środowiskowego Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży. To, co obserwujemy przez ostatnie lata, to rosnącą potrzebę leczenia pacjentów i rosnącą potrzebę wsparcia młodzieży, szczególnie w okresie dorastania, począwszy od pierwszych lat nastoletnich. To są dzieci, które są jeszcze na takim etapie rozwoju, i gdzie trudno im wyrazić to, co czują, co się z nimi dzieje, a przeżywają bardzo masywne stany emocjonalne i one przekładają się czasem na drastyczne zachowania autoagresywne, ale też i samobójcze. Najczęściej do oddziału dziennego trafiają pacjenci z problemami w realizacji nauki szkolnej. Czyli wszystkie dzieci, które są leczone w oddziale dziennym, podlegają kompleksowym oddziaływaniom terapeutycznym, które są nakierowane na powrót dziecka do swojej szkoły macierzystej poza szpitalem. Najczęstszymi przyczynami trudności w realizacji e, nauki są problemy emocjonalne, związane z objawami lękowymi, z objawami e, depresyjnymi, często e, wynikającymi z problematyki osobowościowej tych pacjentów, z trudności w budowaniu, w kształtowaniu się tożsamości e, pacjentów w wieku dorastania.